Siemanko, cześć wszystkim, witam Was po przerwie w nagrywaniu ponad tydzień, moi drodzy. Jestem Zephyrialis, a to jest Margonem, ale nie jesteśmy w grze. E, specjalnie dla Was tutaj sobie dostosowałem nieco okienko i jesteśmy tutaj na stronie głównej, moi drodzy, i dzisiaj poznamy sobie historię Margonem. E, jak widzicie, tutaj jesteśmy na najświeższych informacjach sezon dwudziesty czwarty Smoczych Kuferków. W ogóle dlaczego robię ten odcinek? Po pierwsze, kiedyś Wam obiecałem, bo odkryłem to. Nie jest to wielkie odkrycie, po prostu sobie zerknąłem w odpowiednim miejscu i tak wow. Po drugie, Margonem zaraz ma swoje siedemnaste urodziny. Za siedem dni, czyli za równy tydzień w poniedziałek, wybija siedemnaście lat od pierwszego posta związanego z grą, tutaj na stronie głównej. I zbliża się event, bo już są w tym momencie gdzieś tam na storaskach Margonem są pokazywani już herosi, którzy pojawią się podczas eventu. No i oczywiście podczas eventu możecie na mnie liczyć. Znowu spróbuję dla Was jak najsprawniej nagrywać odcineczki, żeby, żebyście wiedzieli po prostu, jak event wygląda i jak e, robić konkretne questy oraz po prostu jak ja je zrobiłem. Nie wiem, czy to będzie długi odcinek, zobaczymy, ale tu jest właśnie ta ciekawostka, sto osiemdziesiąt dziewięć stron wpisów na stronie głównej. Ja wiem, że strona Margonem się zmieniała wizualnie, um, ale zostały wszystkie wpisy. Najświeższy post jest z szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Cofnijmy się więc dalej. Moi drodzy, <clears throat> pierwszy wpis, dwudziestego lutego dwa tysiące szóstego. To jest kupę czasu temu, siedemnaście lat temu. I tutaj pierwsza info, jaka się pojawiła, czyli po dłuższej przerwie gra znowu rusza. Czyli wcześniej już były widocznie jakieś przedskoki, ale możliwe, że nie takie znowu publiczne. Tu jest opisaniu kodu, mapa pierwszego miasta ithan, czyli pierwszym miastem w grze było ithan i prawdopodobnie dlatego jest ono najpopularniejsze ever. No i tutaj, moi drodzy, proste informacje. W ogóle początki Margonem, <clears throat> tu było jeszcze szukanie ludzi w ten sposób, początki Margonem wyglądały właśnie w ten sposób. Dosłownie mm, były takie informacje bez grafik, nie było na to czasu i prawdopodobnie nawet możliwości były dość ograniczone, bo to szósty rok. E, ja wtedy miałem osiem lat, <laughs> więc starość, nie radość. E, I tutaj e, właśnie były takie informacje, bardziej bym powiedział mm, dla G M-ów, dla administracji i tak dalej.
Zerknijmy sobie na ten obrazek, e, albo nie, wiecie co, ja zerknę na niego później i ja wam to potem e, pokażę. A, już teraz e, na szybko kliknąłem sobie, żeby mi się w nowym oknie otworzył i niestety, ale już jest not found, więc nie znajdziemy tej grafiki. No trudno. E, obrazek ze światem gry. E, postaram się znaleźć dla was mapę i dokładnie w tym momencie wyświetla wam się mapa. E, o ile ją znalazłem, wyświetla wam się mapa starego świata Margonem. Możemy sobie też jeszcze przejrzeć stare wersje, czyli na początku był drewniany interfejs, następnie był zielony, gdzie czat był na równi z ekwipunkiem. Po jakimś czasie dodano czat jakoś tak osobno, był chyba w dolnym pasku i, i tak dalej. No i potem interfejs się z czasem zmieniał, więc ewolucja gry była naprawdę zauważalna i bardzo proste porównanie to jest, kiedy odpali się <clears throat> stary interfejs i nowy interfejs i się je porówna, to już jest duża zmiana, a wcześniej jeszcze ten stary interfejs wyglądał, wyglądał całkiem inaczej, więc to jest naprawdę bardzo ciekawy motyw. No i tutaj dopiero powstawał World Editor, narzędzie dla G M-ów, żeby tam e, dodawać właśnie N P C-ty, przedmioty i tak dalej. Ja sobie to kiedyś przejrzałem właśnie tak z ciekawości. O, i tutaj nieaktywni przez minutę gracze znikają z mapy. Czyli e, wtedy A F K, A F K można było być przez minutę, a potem się znikało. Tutaj już jest o systemie kodowania i tak dalej, i tak dalej. Nawet pojawiały się błędy ortograficzne. No to jednak były stare czasy, nie zwracało się wtedy uwagi na e, ortografię czy gramatykę w takim stopniu jak teraz. Teraz Nazi Grammar by ich po prostu zjedli. Zresztą ja też jestem Nazi Grammar. W sensie ja nie poprawiam ludzi za, za bardzo. Ja bardziej sam pilnuję swojej gramatyki i choćbym pisał, nie wiem, jak luźną wiadomość, to zawsze piszę ją poprawnie, gramatycznie, interpunkcyjnie, ortograficznie i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> A przynajmniej tak się staram. W końcu jestem dziennikarzem, ale to już wcześniej tak miałem. Dobra. Mm. Piszę grę, jak mam czas, cały czas coś dodaję, czyli tutaj naprawdę było pusto w grze. Można się bić z potworkami. czwartego marca dwa tysiące szóstego. Więc to naprawdę dużo się działo. Problemy z serwerem, oczywiście serwer przez V, bo tak było, tak się wtedy na serwery mówiło. Nie spolszczało się pisemnie serwerów, a brzmi to praktycznie tak samo. Były tymczasowe serwery i tak dalej, i tak dalej. Ale dobra. Kminimy dalej, co jest, bo tutaj widzimy, mamy po prostu, o, w ogóle pierwsze forum na temat Margonem, dziewiątego maja dwa tysiące szóstego. Margonem Forum G L T kropka P L, czyli korzystali z jakiejś zewnętrznej domeny. Zerknę sobie. Moi drodzy, to chyba istnieje.
Aha, dosłownie cała strona jest biała. Bo tu macie co prawda tylko wycinek takiego obrazu, mm, który wam ja udostępniam, ale uwierzcie mi, ta strona była cała biała, nic już nie istnieje. Chociaż wydaje się, jakby ta domena w jakiś sposób stała, tylko pusta. <clears throat> Beta. Betę planowano, widzicie, w kwietniu. Um, gra już na moim serwerze, czyli serwer y, tam powstał i tak dalej. To było wszystko ekipa Garmory. I wersja Alpha dwa. Wersja Alpha dwa wyszła dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące szóstego roku. Najwięcej, wiadomo, działo się w dwa tysiące szóstym roku, no bo wtedy wszystko powstawało. I tam nowy system walki, życie ubywa, trzeba się leczyć. O, czyli widocznie na początku tak nie było. Dużo nowych lokacji, wnętrza ithan, werbin, trakty, czyli wtedy pewnie powstał główny trakt ten mm, wschodnio-zachodni na północy, werbin i tak dalej, i tak dalej. Questy dodano, sklepy tematyczne, czyli prawdopodobnie wtedy podzielono sobie na mm, kowali, na mm, uzdrowicieli i tak dalej, i tak dalej. Tutaj zmiany na Alfie dwa to z zabitych zwierząt nie wypadają bronie i zbroje, a skóry, kły i naturalne, i naturalne przedmioty. To jest dobrze, bo no, można pomyśleć, że chodzi o neutralne, ale chodzi o naturalne, czyli to, co rzeczywiście z potworów wypada. Zbroi, kolejny błąd. <laughs> No, ale to już tylko moje takie nazi grammar. Um, punkty życia nie będą się same regenerować po walce, czyli widzicie, wtedy na samym początku gry same się widocznie regenerowały. Um, I tak dalej, i tak dalej. Gra zmieniła adres, czyli adres margonem kropka p l powstał piętnastego maja. Um, lecimy dalej, sprawdźmy co dalej. Znowu bieżących przez R Z, boli trochę. Um, tutaj uwaga, po przeprowadzeniu sondy na temat, która profesja jest najsilniejsza, czyli prowadzono wtedy sondy, rozmawiano z graczami bardziej aktywnie niż obecnie. No i wtedy wybrano jako najsilniejszą pro, yy, profesję maga. Były wtedy cztery profki w ogóle. Były, nie, trzy profki były. Mag jako najsilniejszy, wojownik na drugim miejscu i łowca siedemnaście procent. Opcja czwarta, nikt trzynaście procent. sto czterdzieści dwa głosy. Myślę, że teraz byłoby tych głosów więcej, patrząc jaka jest duża społeczność Margonem. Mm. I tutaj były też standardowo bugi, błędy i tak dalej. Nowa wersja klienta, nowe mapy, werbin V dwa i trzy nowe mapy przełęczy wschodniej. Wschodniej przełęczy. Hmm. Czyli pewnie gdzieś tam w okolicach werbin właśnie. Mhm. Logi z czata. Zlot odwołany, czyli był jakiś zlot, moi drodzy. Tu są już komendy, konsole stworzono, ostatnie wieści, system zgłaszania błędów. Zlot. Zlot z przyczyn niezależnych zostaje przesunięty. Na razie nie mogę powiedzieć na kiedy. Czyli był planowany pierwszy zlot i to nie było Margonem Camp.
Konkurs. Widzicie, mamy konkurs i tutaj głosowanie na najsympatyczniejszego gracza. Widocznie było tak mało graczy, że dało się to zorganizować. No patrząc, że tam było na przykład w ankiecie sto czterdzieści głosów, no to rzeczywiście z takiej grupy, powiedzmy do dwustu do dwustu pięćdziesięciu graczy da się wybrać sympatycznego gracza. Tym bardziej, że prawdopodobnie grali wtedy na jednym świecie. No i tu są wszystkie te zasady i uwaga, uwaga, gracze muszą znaleźć M G, kiedy jest online, a potem napisać mu, na kogo głosują. M G to sobie zapisuje. To jest, to nie było w ogóle zautomatyzowane, dwa tysiące szósty rok. M G, którzy zbierają głosy, to uwaga, klasyk, Xentis, Xentis, Xentisia, Patryk i Thinker. Thinker to jest legenda Margonem. Jeśli ktoś go nie kojarzy w tych latach, zaczyn- ktoś zaczynał niedawno, to Thinker jest naprawdę Thinker. Tak naprawdę Thinker, można byłoby powiedzieć, ale za dzieciaka zawsze się mówi o Thinker i tak już chyba zostało. To, to jest legenda po prostu Margonem. I tutaj nagrody. Miejsc, miejsce z własną nazwą i dwadzieścia pięć procent statów do wybranego itemu. To było coś. O jedną czwartą mocniejszy itemek. Wyróżnienie pierwsze jedno lub dwa plus dziesięć procent statów do itemu. Wyobraźcie sobie, jakby to teraz było. Um, mhm. Konkurs zakończony. Uwaga, najsympatyczniejszym graczem w świecie Margonem w dwa tysiące szóstym roku w październiku został Messi. No Messi jest dość lubiany, sympatyczny, więc nie dziwię się. Niewiele głosów mniej dostał Pocisk, który dostaje wyróżnienie. <clears throat> A kolejnymi, yy, które dostały więcej niż jeden głos. Aha, czyli pewnie każdy na siebie głosował. Alexa, N G, Hawajczyk. Ciekawi mnie, czy oni jeszcze istnieją w ogóle w tej grze. Obstawiam, że już nie po tylu latach, ale kto wie. O, i to jest coś. Mm, evencik. Jeden z pierwszych eventów, albo w ogóle pierwszy event, czyli armia zbliżająca się w kierunku naszej krainy. Obawiamy się najgorszego, bla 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 bla. I Werbin zostało zaatakowane. Po całym dniu walki gobliny zostały przepędzone z Werbin. To było jeszcze kiedy gobliny były przy Werbin, na lewo od Werbin. <clears throat> Nie będziemy omawiać sobie tak całych tych stu osiemdziesięciu dziewięciu stron, bo to by mi zajęło nie wiadomo ile, a już mamy jedenaście minut. Ale no. Mm, zrobimy do jakiegoś momentu, a jak będziecie chcieli więcej, to będziemy mogli przejrzeć sobie w innych odcinkach jakoś tak dodatkowych, co nie, nie, nie takich głównych, tylko na przykład bym je dodawał powiedzmy poza odcinkiem głównym z serii z Margonem. Mm. I tutaj był czternastego października wielka bitwa o Werbin. Kiedyś były właśnie bardzo odważne eventy, ponieważ o, kupiec, do, y, dodatkowy N P C, który przechodzi przez miasto, e, konkurs kolejny i tak dalej. Było dużo konkursów. Tutaj znowu Messi się <clears throat> wybił na najlepszego gońca Margonem. E, co ja chciałem w ogóle mówić tutaj? A, dobra, wiem, o tym evencie.
Były bardzo odważne eventy, moi drodzy. O, Karka-han było trzecim miastem. A co do eventu właśnie. Ciągle tak widzicie, odlatuję. Były bardzo odważne eventy, bo mm, były eventy, gdzie na przykład mm, Nithal było opę- opętane, oblężone przez herosów przeróżnych i tak dalej, przez różne potwory e, i tego typu rzeczy. E, Tuzmer, mm, to były w ogóle też moje początki gry, czyli Tuzmer, e, które miało epidemię i było zamkniętym miastem. Po prostu trzeba było nielegalnie zdobyć przepustkę, jeśli ktoś chciał wejść do Tuzmer. A i tak tam wszystko było pozabijane dechami, bo była wielka epidemia i tak dalej, więc to naprawdę wszystko było takie, wpływało na rozgrywkę mocno. <clears throat> Mocno wpływało na rozgrywkę, ponieważ um, ponieważ yy, no mimo wszystko świat był wtedy ograniczony i niektóre lokacje były ciężej dostępne. No ale na szczęście takie eventy, na przykład właśnie tak jak bitwa z goblinami o werbin, to było mm, jed, jeden dzień po prostu, co nie? <clears throat> Uwaga, tam karka-han pojawiło się w listopadzie i w listopadzie też pojawił się zakon planu astralnego, moi drodzy, czyli teleportacja między miastami. Nie za darmo, nie od razu. Więc naprawdę fajne rzeczy. Wioska Guli, wydarzenie kulturalne, to był event <clears throat> i po evencie prawdopodobnie dodano wioskę na stałe do gry wtedy. Wyobraźcie to sobie, jakby teraz był event, z którego lokacje byłyby do, dodawane na stałe do gry. To byłoby piękne według mnie. Wioska Guli tak, dostępna już dla graczy. Strażnik przy bramie ithan daje questa od trzydziestego poziomu i informację, gdzie jest ta wioska. Obstawiam, że gule były wtedy po prostu słabsze, że od trzydziestego poziomu, bo w tym momencie, <clears throat> znaczy dałoby radę je robić na trzydziestym poziomie, ale może wtedy nie było dowódcy guli, czterdziesty piąty elita. Może o to chodziło, może dlatego na trzydziestym poziomie, bo tak to dałoby radę. Chociaż wojownicy są na czterdziestym poziomie, a wtedy E Q nie było takie znowu mocarne. Tak czy siak, zobaczcie, przejrzeliśmy dopiero piętnaście stron i już mamy ile? czternaście minut gadania. To jest wow. To jest naprawdę wow. Eee, tutaj widzę, że y, też do testów y, wybierano właśnie różnych tych y, graczy. To jest też mega. I to były testy, gdzie rzeczywiście wybierano randomowych graczy, którzy się zgłosili do testowania jakichś tam nowych mechanik gry. Tajemniczy kupiec w karka-han. No po prostu to jest... Mhm. Furia Infernalis. A to to jest nazwa, z którą się już yy, spotykałem w grze, bo tam była chyba ten... Mają chyba własną, ma chyba własną siedzibę ta osoba.
Mhm. Mhm. Okej. Tu nie ma nic o tej siedzibie, ale wygrała, wygrał lub wygrała Furia Infernalis w którymś jeszcze konkursie albo coś, albo sobie no jakoś zasłużył gracz, żeby zdobyć właśnie swoją lokację własną. Myślę, że ukończymy w dzisiejszym odcinku dwa tysiące szósty rok. Jeśli będziecie zainteresowani tym, co dalej się działo w Margonem, to po prostu dawajcie znać. Jeśli dotarliście do tego momentu, to moi drodzy, napiszcie, co byśmy dzisiaj napisali? Napiszcie malina. Malina to fajny, fajny owoc. <laughs> Nie lubię, ale fajny jest. <laughs> I uwaga, uwaga, wywerny. Wywerny, obstawiam, że to były początki w ogóle wywern w grze. Patrząc na to, jak bardzo ograniczona, tak, jak bardzo ograniczona była gra. Są tam, gdzie zwykle, tylko w dużych ilościach. Ok, zagęszczono wywerny, więc to jest wow. Nowa mapka i uwaga, mapka Furii, która wygrała w konkursie, jest już dostępna. Jest od zniszczonego opactwa w dół, zburzona twierdza. Ruiny starej twierdzy, teraz nawiedzone przez orki na poziomach od czterdziestu do czterdziestu dziewięciu. Z nich wypadają różne przedmioty, jest nawet szansa na takie warte szesnaście tysięcy. I to było wtedy dużo. To było dużo, obstawiam, że tu chodziło o jakieś unikaty czy heroiki. Nie wiem, czy wtedy istniały aż tak mocne przedmioty powyżej unikatów, ale szesnaście tysięcy to było naprawdę wtedy dużo. I wywerny znikły, może kiedyś jeszcze wrócą. To jest naprawdę bardzo ciekawe, fajne jest obserwowanie właśnie tej historii rozwoju gry. Szczególnie, że w moim przypadku jest to naprawdę moja ulubiona gra w życiu. E, gram w to już piętnaście z tych siedemnastu lat i dużo z tego, co tam się dzieje, ja wiem po prostu. Przeglądałem, interesowałem się, dowiadywałem się i tak dalej od samego początku. Będą nowe outfity, czyli postarano się pod tym kątem. Brama Północy, a dokładniej poniżej Bramy Północy, czyli już ruszał powoli trakt z Werbin w stronę Mythar i Tuzmer. I uwaga, od wtedy można zakładać klany od piętnastego grudnia dwa tysiące szóstego. To jest piękne po prostu. Alrik już miał swoje bronie. <clears throat> Można teraz założyć do jednej ręki jednoręczną, do drugiej pomocniczą, czyli wtedy dodano w ogóle też piętnastego grudnia bronie pomocnicze i możliwość walczy, walki dwiema, a jeszcze nie było tancerza ostrzy, jeśli się nie mylę, bo to było też chyba wyraźnie e, zaznaczone, e, kiedy były, kiedy były ten, e, kiedy były dostępne mm, nowe profesje. Tutaj mamy już czarownicę sprzedającą orby w Werbin, czyli to pewnie była Amra. Nie wiem, czy Amra dalej sprzedaje orby, wydaje mi się, że nie.
Um, chociaż teraz może po aktualizacji sprzedawców może być. Do Margonem wpadnie na święta Święty Mikołaj, dwudziestego grudnia dwa tysiące szóstego. Pierwszy duży event, taki naprawdę duży, bo ten event został z nami. To jest logiczne w ogóle, że na gwiazdkę zostają te eventy. Będzie dodany prawdopodobnie dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego grudnia i zostanie do dwudziestego szóstego. Widzicie, takie były wtedy krótkie eventy świąteczne. W tym czasie mapa ithan może ulec małej zmianie. Um, Okej. Czy jeśli ktoś pobierał, to, to było też y, wcześniej widoczne w którymś wpisie, że były dostępne grafiki do pobrania na dysk komputera i z dysku jakoś to sczytywało. Dziś eventu nie będzie, trzydziestego grudnia. Ktoś ze mną, kto ze mną rozmawiał, wie, że ostatnio miałem mały zawrót głowy, mało czasu, trochę problemów. Tak się wtedy inf- informowało o tym, że odwoła się event albo się przesunie i nikt nie miał z tym problemu, czajcie. No i moi drodzy, skończyliśmy grudzień, tu już jest styczeń, więc cofnijmy się. O- ogarnęliśmy całą, cały pierwszy rok tak naprawdę Margonem, no pomijając to, że nie dobiliśmy do tego dwudziestego lutego, a zajęło nam to kupę czasu. I to jest naprawdę według mnie bardzo ciekawe. Pierwszy rok działania Margonem, w sensie dwa tysiące szósty rok działania Margonem, sto sześćdziesiąt osiem ze sto osiemdziesiąt dziewięć, czyli dwadzieścia jeden stronek żeśmy sobie ogarnęli. Dla mnie jest to naprawdę ciekawe, inspirujące i w ogóle jak to fajnie wyglądało i się rozwijało i dalej nie ma grafik, czajcie. Grafiki się bardzo późno pojawiają z tego co pamiętam. Um, no ale co, jeśli wam się podobało yy, i podoba wam się taka forma, takie właśnie przeglądanie tej historii Margonem, to dawajcie znać, komentujcie, yy, lajkujcie. Yy, jeśli chcecie więcej, zerknąć na dalsze dzieje Margonem z perspektywy właśnie strony głównej, yy, dawajcie znać w komentarzach. Ja bardzo chętnie zrobię. No i co? Zasubskrybujcie kanał, jeśli wam się podoba taki content. Poza, pamiętajcie, że też, że właśnie poza przeglądaniem takiej historii Margonem gramy też w to w, se- w dwóch seriach, po prostu w Margonem na randomowych moich postaciach, albo w serii Kroniki Bohatera na głównej, post- głównej, na postaci, którą założyłem razem z wami rok temu. Kupę czasu, rok albo półtora. Ehm, tak czy siak, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!